Nie macie pojęcia, z kim konkurujecie. To numer 1 w rankingu policji. To Nocny Lis.
Zaczynamy.
You see, I've always believed.
Jak mówiłem Wam już kiedyś, historia Forda Mustanga rozpoczęła się w 1964 roku. Wtedy zadebiutował właśnie ten samochód, ten odpowiednik, amerykański odpowiednik na europejskie auta GT. Był typowym ponykarem, raczej pozycjonowanym na średniej półce, zarówno pod względem jakości, jak i wygody. Nie był jakiś szczególny. Od początku najbardziej jakoś przyjął się fastback i stał się też najbardziej kultowy, bo owszem, występował Mustang również w innych wersjach nadwoziowych, był sedan, był kabriolet, ale to jednak ten fastback stał się najbardziej legendarny, najbardziej popularny i to on właśnie jest tym kultowym. Ford Mustang nie jest tylko samochodem, jest przede wszystkim symbolem wolności Stanów Zjednoczonych. Było to auto kierowane do ludzi młodych, do ludzi rzutkich, do ludzi pełnych sił, witalności i energii do życia. Jest bardzo mocno związany z patriotycznym amerykańskim duchem.
Projektantem Forda Mustanga był John Naggar, jawny fan myśliwca P-51 Mustang z okresu II wojny światowej i stąd prawdopodobnie wzięła się nazwa tego samochodu, między innymi, bo też Mustang to koń, to dziki koń występujący na preriach Ameryki Północnej. Logo Mustanga to galopujący koń na tle kolorowych pasków, które symbolizują Stany Zjednoczone. Zatem nic dodać, nic ująć, po prostu Mustang to ikona. To samochód tak mocno związany z patriotycznym duchem Amerykanów, jak flaga amerykańska powiewająca na maszcie. Test tego egzemplarza Forda Mustanga wymagał nieco innego podejścia, nieco mniej sztampowego. Musiałem zmienić trochę kolejność, zmienić też formułę, a to dlatego, że pod maską tego samochodu inaczej niż we wcześniejszym testowanym Fordzie Mustangu 2.3 EcoBoost nie jawi się żadna ekologiczna europejska jednostka, tylko wyłącznie wulgarny, mocarny, amerykański silnik z krwi i kości V8 o pojemności 5 litrów i mocy 421 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to 530 Nm, prędkość maksymalna to 250 km na godzinę, a do setki ten samochód przyspiesza w 4,8 sekundy. I mówię o tym dość lekko, chociaż wartość ta jest nie do osiągnięcia, przynajmniej przeze mnie. Dlatego, że cała ta olbrzymia moc w tym samochodzie, jak to w typowym Mustangu, jest przenoszona tylko i wyłącznie na tylną oś i kontrola trakcji, nawet załączona kontrola trakcji w tym najwyższym stopniu swoim, czyli najbezpieczniejszym dla przeciętnego kierowcy, po prostu zwyczajnie nie jest w stanie sobie z nią poradzić. Auto buksuje kołami przy każdym ruszaniu. I tutaj niepotrzebny jest line lock, o którym za moment opowiem. Tu po prostu auto pali gumę przez cały czas.
O stylistyce nie powiem ani jednego złego słowa. Nowy Ford Mustang jest bezbłędnym samochodem, w którym gładkie, obłe linie połączono z mocnym ociosaniem i wyszło im to po prostu dobrze. Spora uwypuklona maska, zdecydowane biodra, spore aluminiowe felgi oraz dyfuzor. Wszystko to składa się na ciekawy w formie wóz, zupełnie niepodobny do samochodów konkurencji. I to się podoba, o czym świadczą na przykład wyniki sprzedaży w Niemczech, gdzie Ford Mustang zdeklasował rywali i z 15% udziałem w rynku wyprzedził Porsche 911. Wewnątrz? Przemodelowane wnętrze, które wygląda o wiele lepiej niż w poprzednich generacjach. Nadal jest plastikowo, ale Ford wykorzystał nowe materiały, które wyglądają dość dobrze. Deska rozdzielcza dzięki ciekawemu rozplanowaniu prezentuje się powyżej oczekiwań. Czuć tu amerykański klimat, a charakterystyczny zapach skóry powoduje, że po każdym zajęciu miejsca czujemy się jak w amerykańskim filmie o muscle carach.
Rozczarowanie pojawia się co prawda wtedy, kiedy przyjdzie nam korzystać z systemu Sync 2, o którym mówię. No, przy okazji każdego Forda. Bardzo się cieszę, że Ford pracuje nad systemem Sync 3, który ma być nieporównywalnie lepszy. Oczywiście to się okaże w praniu. Natomiast jeżeli już poświęcam, w ogóle robię to, poświęcam czas tego testu Mustanga GT, 5-litrowego Mustanga GT na opowieści o nawigacji i opowieści o systemie multimedialnym, to zamierzam już to dokończyć tę nitkę, którą rozpocząłem. System multimedialny jest nie najlepszy, a dogadywanie się z panią, która no, stara się z nami rozmawiać po angielsku, no bo tutaj jest obsługa głosowa, przyprawia o dreszcze. Jak sobie o tym przypominam, to po prostu boli mnie głowa. Pamiętam, że kiedyś całą drogę z Łodzi do Warszawy pokonałem, rozmawiając właśnie z tą panią z ekraniku, która nie mogła zrozumieć, jaką ulicę chcę wybrać spośród pokazanych pięciu. Kazała mi podać tylko linię, tylko wiersz, no więc podawałem, ale ona tego nie rozumiała, później anulowała, później kazała powtarzać to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I tak można by było sobie gadać bez końca, zatem no to jest nie najlepsze rozwiązanie. Z tym olbrzymim silnikiem w tym egzemplarzu współpracuje niestety automatyczna skrzynia biegów. I nie dlatego niestety, że jakoś nie ogarnia, że nie radzi sobie, że zmienia te biegi jakoś niedobrze. Mamy tutaj łopatki za kierownicą, także jej pracę możemy kontrolować, natomiast automatyczna skrzynia biegów zupełnie nie pasuje mi do charakteru tego samochodu, ponieważ trochę to jest tak, że jeżeli zaznamy rozkoszy korzystania z manualnej skrzyni biegów, zaznamy tej przyjemności wynikającej z zarządzania mocą Forda Mustanga za pomocą manualnej skrzyni biegów, to już później nie chcemy niczego innego, ponieważ ta skrzynia biegów jest bardzo dobra, ma bardzo krótkie skoki, jest typowo amerykańska, mechaniczna, taka, no nie wybacza błędów. Automat nie bardzo mi tutaj pasuje i tak jak jeden kolega powiedział, no i z tym się chyba zgadzam, automat nieco kastruje tego 5-litrowego Mustanga i tego byśmy chyba nie chcieli, zatem gdybyście mieli wybierać Forda Mustanga, to bierzcie zarówno w wersji 2.3, jak i 5.0 manual.
Ponieważ nie powinienem tego robić, to zrobię to. Chciałem opowiedzieć Wam o bagażniku Forda Mustanga i wiem, że część z Was bardzo się ucieszy, że powiem coś o praktyczności auta, które nie powinno być praktyczne. Obiecuję, że podczas testu Pagani Zondy Cinque również napomknę o pojemności bagażnika, jeżeli taki kiedykolwiek się odbędzie. Pod pokrywą mamy 408 litrów kufra, do którego ciężko cokolwiek włożyć, bo ma wszystkie cechy niewygodnej przestrzeni załadunkowej. Przede wszystkim otwór nie należy do najbardziej praktycznych, gdyż próg jest przeogromny.
Wydaje mi się, że powiedziałem już wszystko, co powinienem powiedzieć przy okazji testu na przykład Nissana Micry, a czego nie powinienem powiedzieć przy okazji testu Forda Mustanga GT, ale to jest nieważne. Wszystko dla Was, mam nadzieję, że ktoś z Was to doceni. Przy odpaleniu tego Forda Mustanga z tyłu wydobywa się z rur niesamowity dźwięk. Ten cały samochód chodzi, przy dodawaniu gazu on się tak rusza, jak w amerykańskich filmach o muscle carach.
To, o czym również nie powinienem się wypowiadać, to spalanie, ale pewnie wielu z Was niezmiernie intryguje to, ile baków spaliłem podczas testu. Odpowiem. Miałem samochód 3 dni i poszły 2 baki. Nie jeździłem bardzo dużo, na trasie z Łodzi do Warszawy pali zaskakujące 12 do 13 litrów na 100 km. W mieście bardziej realne staje się 16-17 litrów, choć ogłupiały komputer pokładowy pokazuje, że na światłach palicie 30 litrów, to z pewnością zaburza końcowe raporty spalania.
U dołu deski rozdzielczej mamy parę przełączników i oprócz tego właśnie systemu start-stop jest tu zgrabnie ukryty, choć niepraktyczny przycisk do świateł awaryjnych, przycisk do wyłączenia kontroli trakcji. No nie wiem, czy polecać wam wyłączenie tego. Nie, no nie wiem, chyba nie próbujcie, jeżeli nie jesteście pewni swoich umiejętności, to nie próbujcie. A jeżeli jesteście pewni, to też lepiej nie. Wybór rodzaju prowadzenia jest normalny, sportowy i komfortowy. No to po prostu zmienia charakterystykę pracy układu wspomagania kierownicy. No i przycisk Mode do zmiany trybów jazdy. I mamy dostępny tryb normalny, sportowy plus, tor i śnieg mokro. Czym one się różnią, te tryby? Różnią się reakcją na dodawanie pedału gazu, czułością układu kontroli trakcji. No i tyle.
Nie ma co się łudzić, że Ford Mustang GT w typowy dla amerykańskich samochodów sposób będzie dużo bujał się na zakrętach i wybojach. Zawieszenie jest dość sztywne i mało komfortowe. Jeżdżąc nim na co dzień musimy mieć dużo pokory, szczególnie przy prowadzeniu auta na śliskich nawierzchniach. Kiedy choć trochę popada, Mustang GT staje się samochodem bardzo nieobliczalnym i niezwykle niespokojnym. Minimalnie za mocno naciśnięty pedał gazu w niewłaściwym momencie skończy się wylądowaniem na barierce bądź w rowie. Miejcie to na uwadze, jednak mam nadzieję, że kupując ten samochód będziecie świadomi, że 5 litrów i moc powyżej 400 koni to nie przelewki. Mądrze prowadzony Ford Mustang GT odwdzięczy się pokaźną dawką frajdy i ogromnym respektem gawiedzi wobec kierującego.